Witam się w kolejnym odcinku z serii wypieków domowych. Dzisiaj zrobię szarlotkę. Jest bardzo dużo przepisów na szarlotkę. Będzie to szarlotka z bezą. Zobaczycie, jak będzie wyglądała w moim wykonaniu. Tutaj już mam w misce przygotowane 2,5 szklanki mąki. Do tego daję 4 żółtka. Lista składników jest dosyć prosta. Trzeba z tego będzie zrobić po prostu zagnieść ciasto. 4 żółtka, białka, 4 białka zostają na bezę. Do tego jakaś muszka mi tu wpadła. O, jak się czepiła, widzicie? Pół szklanki cukru, 1 cukier waniliowy, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, raz i dwa, 2 łyżeczki proszku do pieczenia. I ostatnim składnikiem jest tutaj rozpuszczone 250 gram margaryny. Możecie rozpuścić margarynę, jak ja sobie tutaj zrobiłam. Możecie również margarynę wyciągnąć sobie po prostu wcześniej, trzymać w temperaturze pokojowej, żeby ona była miękka. I z tego za chwilę zagniotę ciasto, które podzielę tak mniej więcej większą część i mniejszą część, czyli jedna część będzie większa, którą będę wykładała blaszkę, sobie przygotuję, a mniejszą część to ona będzie tak poskubana na bezę. Dobrze, kochani, ja tutaj za chwilę sobie zagniatam ciasto, żeby Was tutaj nie przytrzymywać. Widzimy się, jak ciasto będzie zagniecione. Przygotuję blaszkę, pozostałe składniki. Pokażę Wam, co będzie potrzebne. I tak, przechodzimy do dalszego etapu. Jak widzicie, ciasto już mam Gniecione wygląda tak. I mniej więcej raz na trzy części i tą trzecią część na wierzch, na wyskubanie potem lub starcie, jeżeli macie dużo czasu, możecie wsadzić do zamrażarki na bezę. A tą częścią ciasta będziemy zaraz wykładali blachę. Czekajcie, to sobie odstawię na drugą stronę. I tutaj, jak widzicie, mam blaszkę dzisiaj. Okrągła średnica 28 centymetrów. I sobie tutaj po prostu rozciągam, wykładam to ciasto na całość tej blaszki. I ja sobie tutaj zrobię, widzimy się, jak już będzie wszystko ciasto tutaj rozłożone na całą blaszkę. I ciasto mam już rozprowadzone po całej blaszce. Jeszcze sobie tak dodatkowo tutaj troszkę na boki założyłam, żeby mi jabłka nie uciekały. Ja będę używać swoich tutaj jabłek tartych, ale możecie równie dobrze używać jabłek po prostu świeżych. Ścieracie świeże jabłka. Czekajcie, ja sobie odkręcę za kamerą i po prostu dajecie sobie jabłka świeże. I jabłka po prostu próbuję. Mam takie dwa słoiczki akurat jabłek i sobie tutaj wykładam te jabłka na ciasto. Mogą być absolutnie, jak to mówię, świeże jabłka. I tutaj wyłożę również drugi słoik i widzimy się za chwileczkę. I już dwa słoiczki jabłek, jak widzicie, są wyłożone na ciasto i za chwilę przejdę do robienia bezy, co będzie potrzebne. Już, kochani, Wam mówię. Pół szklanki cukru, te 4 białka, kisiel, u mnie wiśniowy, w przepisie było cytrynowy i szczypta soli. Zaraz odwracam się na drugą stronę i robimy bezę. I jak widzicie, mam już tutaj w miseczce te białka. Przygotowałam sobie mikser. Dam Odrobinę soli i zaraz ubijam te białka. Pod koniec ubijania dodam cukier, jeszcze troszkę poubijam i potem dosypię kisiel i widzimy się, jak beza już będzie przygotowana. Więc beza już po dodaniu cukru i kiślu wygląda w ten sposób. Tak naprawdę myślę, że kisiel może być tak naprawdę każdego smaku. Ja akurat zazwyczaj daję kisiel koloru czerwonego, jak mówiłam w przepisie było, że cytrynowy. Chodzi o to, żeby kisiel po prostu spowodował to, że piana się zrobi taka zwarta, dosyć gęstawa i żeby po prostu nie opadła w czasie pieczenia. Teraz nie pozostaje nic innego jak naszą bezę z piany, cukru i kiślu po prostu tutaj dajemy na jabłka i zaraz będziemy tutaj skubać na wierzch tą resztę ciasta, która oj, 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 została. Chcę jak najdokładniej po prostu tą bezę wyciągnąć. Zaraz ją tutaj rozłożę na całe ciasto. Na razie tylko tak, żeby po prostu ją wyciągnąć z miski. Ciasto wbrew pozorom wydawało się, że ono będzie, widzicie, niskie, ale składniki po troszku, po troszku po prostu i ciasto będzie akurat na całą blaszkę. Oczywiście jak macie mniejszą blaszkę, to wiadomo, ciasto będzie jeszcze wyższe. I o, ja sobie teraz fajnie to łyżka mi <laughs> widzieliście wyleciała. Mniej więcej równo rozciągnę po całości. Trochę się przy takiej robocie robi bałagan, wiadomo, ale jak mówią, im większy bałagan, tym smaczniejsze jedzenie potem. O. I za chwilę zaraz to ciasto wezmę Chwilę się muszę z Wami rozłączyć. Zabiorę te wszystkie niepotrzebne rzeczy, które są wokoło. Więc kochani, teraz bierzemy ten kawałek ciasta. Ja sobie go tutaj w ten sposób będę skupała po całości. Jak mówiłam, jak macie więcej czasu, ja chcę tak na szybko zrobić, możecie sobie wsadzić po prostu ciasto do zamrażarki i sobie potem zetrzeć na tarce. Ja sobie będę robiła w ten sposób i widzimy się, jak już wykorzystam całość. I ciasto przygotowane już jest do pieczenia. Nastawiłam już piekarnik na grzanie góra-dół na 200 stopni. Będę stawiała na 30 minut. Zobaczymy, czy ten czas po prostu będzie ok, bo w przepisie jest w 180 stopniach na jakieś 45 minut. Po wyjęciu oczywiście można zostawić w takim stanie, jak widać, lub potem posypać po prostu cukrem pudrem. Taka szarlotka w moim wykonaniu z bezą. Myślę, że jest bardzo dużo podobnych przepisów. Oczywiście na środkowej półce piekę to ciasto. Akurat tak wypadło, że w tygodniu robię ciastko, bo na weekend akurat się tak złożyło, że ciasta nie robiłam. Miałam inne sprawy, nie, po prostu domowe i akurat ciasta nie robiłam, więc myślę, zrobię w tygodniu, co to mi szkodzi, takie prostą, łatwą w wykonaniu szarlotkę, żeby po prostu było jakieś fajne ciasteczko do herbatki lub kawki. No to cóż, widzimy się, jak ciasto będzie upieczone. Może jeszcze dzisiaj wieczorem po ostygnięciu Wam nagram, jak ono w środku wygląda, a jak nie, to dopiero następnego dnia, jeżeli po prostu nie zniknie, ale myślę, że na pewno nie wytrzymamy do jutra, bo my jesteśmy takie łakomczuchy, jak ostygnie, to będzie do wieczornej herbatki. No to cóż, widzimy się po upieczeniu, nie będę Wam tutaj makaronu na uszy nawijać. Jak mówiłam, w 200 stopniach na 30 minut dam. Oczywiście będę pilnowała, czy temperatura będzie dobra i czy czas będzie dobry do pieczenia.
I ciastko już przestygło, szarlotka z bezą wygląda w ten sposób. Wspomagam się dodatkowo lampą błyskową, bo jest już bardzo późno i jest bardzo słabe źródło światła. Mam nadzieję, że będziecie w miarę dobrze widzieli. I już za chwilę przystąpię do ukrojenia pierwszego kawałka ciasta. O. Mamy. Mówią zawsze, że pierwszy kawałek ukroić jest najtrudniej. Się okaże. Mam. Czekajcie, położę na talerzyku i zaraz Wam pokażę. I tak się prezentuje moja szarlotka z bezą. Widać, beza jest koloru takiego fajnego różowego. Ja zaraz zabieram się za jedzenie szarlotki. Myślę, że przepis jest łatwy do zrobienia. Polecam. I to chyba na tyle na dzisiaj. Pa!